Witam Państwa w środę 18 dnia stycznia. Euro-dolar, tak jak wspominaliśmy na początku tego tygodnia, przechodzi w fazę korekty. Zbliżamy się już do poziomu 1,2870, czyli poprzedniego lokalnego dołka, który to poziom teraz może być miejscem oporu, a to wszystko za sprawą tej oto tygodniowej świecy, której kształt przybrał odwróconą postać formacji młota. Także tak jak wspomnieliśmy na początku tygodnia, aktualnie ten scenariusz korekcyjny nam się wypełnia. Natomiast jeśli chodzi o wykres H4, tutaj także po tych dużych negatywnych dywergencjach na oscylatorze MACD zbliżamy się już coraz bardziej do poziomu 1,2870, czyli do okolic wierzchołka E, czyli wierzchołka, który wynikał nam z formacji trójkąta rozszerzającego się. Natomiast jeśli chodzi o parę walutową USD-CHF, tutaj wybijamy się już dołem z formacji klina zwyżkującego, zbliżamy się do lokalnego dołka przy poziomie 0,9405 i mamy tutaj także coś w rodzaju formacji podwójnego szczytu, tak więc przełamanie tego dołka mogłoby sprowadzić nam parę USD-CHF najpierw w okolice 0,93, gdzie mamy lokalne minimum, a następnie do modelowego zasięgu formacji podwójnego szczytu, czyli okolic 0,9245. Jeśli chodzi o parę z dolarem kanadyjskim USD-CAD, tutaj obserwujemy potencjalną prowzrostową formację harmoniczną na wykresie H4. Jest to formacja przypominająca swoją strukturą Gartleya, natomiast dla jej potwierdzenia będziemy potrzebować najpierw przełamania tej oto przyspieszonej linii trendu spadkowego, gdyż tutaj przy poziomie 1.0112 mogliśmy mieć już odcinek zakończony CD, czyli formacja X, A, B, C, D i przełamanie tej linii powinno prowadzić nas przynajmniej do głównego kanału spadkowego, oczywiście jeśli ta formacja nam się nie załamie i rynek nie zacznie nam szybko zniżkować poniżej poziomu 1.0110, bo wtedy też test 1.0074 byłby jak najbardziej prawdopodobny. Para euro-PLN wyrysowała nam już zakładaną korektę pędzącą na tę chwilę. Znaleźliśmy się przy bardzo silnym poziomie wsparcia, czyli przy dolnym ograniczeniu czerwonego kanału wzrostowego, a także przy równości odcinków korekcyjnych, więc może być to potencjalnie bardzo silne wsparcie dla tej pary walutowej i z tego miejsca, jeśli go nie przebijemy, możemy obserwować ponownie ruch wzrostowy powyżej poziomu 4,40. Natomiast przełamanie z impetem tych wsparć może powodować spadek do lokalnego dołka oznaczonego to jako fala A, czyli okolice 4,26. Po szczegółowe komentarze i analizy zapraszam na xtb.pl do strefy analitycznej.